Kylie Jenner na tygodniu mody Paryzu zaszalala ze stylizacja. Kylie Jenner uwielbia szokować opinię publiczną. Znana influencerka doskonale zdaje sobie sprawę z tego, co zrobić, aby media z całego świata o niej pisali. Nie pierwszy raz postanawia wykorzystać do tego dziwna stylizację. dwudziestopięciolatka pojawila się niedawno na tygodniu mody w Paryzu, gdzie zszokowała opinię publiczną swoim strojem. Nawet jak na nie jest dość nietuzinkowy. Kylie Jenner doskonale zdaje sobie sprawę z tego, że jej obecność na tygodniach mody może poprawić w mediach jej wizerunek lub totalnie go zniszczyć. Celebrytki i gwiazdy robią, co mogą, by przyjść na takich imprezach zauważone. Na wydarzeniach takiego kalibru jak Tydzień Mody w Paryżu warto więc zwracać szczególną uwagę na to, co się zaklada. dwudziestopięciolatka wzięła niedawno udział w paryskim pokazie marki Schiaparelli. Na imprezie Jenner pojawila się w dość nietypowej stylizacji. Ponieważ miała na sobie czarna suknię z przyczepiona do piersi pluszowa głowa lwa. Nie wiadomo jednak, czy była to ogromna broszka, czy element sukni, który utrudniał celebrytce poruszanie się. Internauci nie zostawili na Jenner suchej nitki. Większość wprost powiedziała, że stylizacja jest niewypałem. Niektórzy już zaczęli przerabiać zdjęcia Kylie na zabawne memy, które można znaleźć w sieci. Kylie Jenner w dwa tysiące dziewiętnastym roku stworzyła markę Kylie Skin. Zajmuje się ona produkcją wegańskich kosmetyków do pielęgnacji. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku stworzyła markę Kylie Baby zajmująca się tworzeniem kosmetyków dla dzieci. Także Kylie Swim produkująca stroje kąpielowe.